Jesteśmy pod samym browarem.
Ale to fajnie. Co tam u ciebie robisz?
Co?
Co robisz teraz?
Siedzę sobie i tam coś na telefoniku.
O, obok ciebie siedzi króliczek.
Jaki słodki, może mogę go sobie wziąć do domu.
Możesz, chyba. Ja muszę odłożyć zakupy. I muszę zadzwonić do mamy, a ty musisz zadzwonić i powiedzieć chyba jej, że jesteśmy w zimowych rejonach.
No.
Cześć, mamo. Cześć, kochanie, co tam u ciebie? Mamo, my jesteśmy z Abi w zimnych rejonach. Przyjedziesz po mnie? A o której byś chciała, kochanie? Na przykład 12, na przykład możesz po mnie przyjechać 21, 22, nie wiem, jak tam chcesz. No dobrze, to ja będę o 22. Pa, mamo, pa, kochanie, baw się dobrze.
Czekaj.
Bo mnie jeszcze nie przyjedzie. To co robimy do 22?
Nie wiem. Idziemy na jakieś wódkę czy coś. Nie, no żartuję.
Nie pijemy przecież.
No tak.
Jesteśmy za młode. Zobacz, automat z kulkami. Otwieramy.
No ja też chcę jedną. O, i coś. Ja chcę niebieską. Ja biorę niebieską.
Ty bierzesz wszystkie niebieskie. Ale fajne, to są Mystery Boxy.
To ja tego nie chcę. Ja nie. Ale ja też chcę trochę pootwierać innych kolorów.
Wow, ale fajne. Ile tych kulek jest? Jest ich bardzo dużo.
Powoli się kończą. A ostatnia jest moja.
Mhm. Dobra. Ale fajna ta maszyna.
To mój. Ostatnia kuleczka jest moja.
Te rzeczy są superanckie.
Ostatnia jest moja, to znaczy ta. Ja mam same słabe rzeczy.
Nic, nie smuć się.
Ja nie chcę w ogóle już.
Dobra. Okej, to teraz gdzie idziemy? Po zakupach.
Może pójdziemy na koncert?
A gdzie pójdziemy na koncert?
No tam, gdzie są te. Jest taka fajna.
A może pójdziemy na dół, zobaczymy, co jest.
No dobra.
Into playtime. Into my playtime. Jesteśmy na miejscu.
Wow, ta winda powiedziała do nas into one plenty. Dziwna ta winda. Prawda?
No. Aj, a ja to chcę.
Ale ładna! Chyba zapakuję prezent. I będę to nosiła jako prezenty, wtedy będzie mi łatwiej. O, jaki przepiękny portfel.
Ja też.
Gdzie teraz idziemy?
Czekaj, ja jeszcze chcę sobie coś kupić. Ja już nie chcę tego.
A gdzie twoje ubrania? Tam jest twoje ubranie.
Ja biorę taki ładny prezencik. Tym rozpakowuję. Dobra, nie biorę. Chodź, idziemy się, ha. Tutaj, czy koleżanka. Dobra, chodź koleżanka, idziemy.
Czekaj. Tylko muszę zapakować kolejny prezent dla moich młodszego rodzeństwa.
O, poczekaj, ja też chcę sobie zapakować. Moje rodzeństwo też lubi. Tak.
Ja zapakuję jeszcze dla mojego brata i dla mojego dwóch braci te figurki. Spodobają im się. A twoi też lubią takie figurki?
No, ale zaraz im zrobię.
Ale fajne są te figurki.
No to ja już robię.
Wybieraj szybko figurki, bo mnie mama zaraz zabiera.
Biorę sobie coś takiego.
A to nie dla twojej siostry?
To jest na mojej siostry, to będzie na mojej siostry.
To jeszcze jest dla twojej siostry.
I to będzie na mojej siostry, jeszcze na moich dwóch braci, jeszcze na maluszków. Dwóch braci. To będzie na jednego, to będzie na drugiego.
A dla maluszków co kupisz?
Na maluszków
Chyba jakieś karteczki, chyba jakieś kartki. Może.
książeczki jakieś do czytania, bo uwielbiają, jak im się czyta.
Nie ma tu książek, niestety.
O, tutaj coś takiego będą miały do zabawy, bo będą mogły się... Czekaj.
Będą pewnie to obśliniać, ale
Obślinią, ale to nic.
to prawda.
Czekaj, No wypadł.
Ale fajnie tutaj. Chodź, pójdziemy może tam trochę dalej.
No chodźmy.
<gasps> Patrz, jaka konsola.
Taka, wow.
Tutaj są, patrz, jakie fajne. Ale ja...
Ja chcę wziąć sobie. Czekaj! Czekaj, chcę sobie coś wziąć.
No co? Już na ciebie czekam.
Biorę sobie coś takiego.
To bierz.
Będę mogła sobie grać w moim pokoju. I pożyczę przy okazji jeszcze bratowi. I poczekaj. I taki gaming room.
Ja powiedziałam, że biorę tą konsolę.
Czekaj.
Ja biorę tą konsolę słodziatką. Podzielę się z nią z siostrą.
Z moim bratem.
Patrz, to są psikacze do mnie.
Dobra.
<gasps> Tu coś jest!
Jest. Ja zabieram to.
Ja zabieram tego misia, jest słodki. Ale nie musisz, to zapakujemy. Ale on jest słodziutki.
No.
Najsłodszy miś, którego widziałam.
Jest tu coś innego.
Rodzinowe rzeczy. Chyba wezmę sobie oto. Jakiś halloweenowy.
A ja wezmę sobie coś... Nie, nie to, nie to. Dobra, ja stąd nic biorę. Oprócz tego automatu.
Ja pójdę...
No weź, mnie zostawiły.
Już po ciebie wracam. Przepraszam, że cię zostawiłam.
Nie jestem małą dziedziusiem.
Ale ja cię tylko chciałam.
No, spróbuję jeszcze raz.
Chyba się tego nie da zapakować.
Dobra, co tam? O, dzień dobry, panie Mrozie. Pan potrzyma, pan potrzyma, pan potrzyma, pan.
A dobra, ja chyba zapłacę. Proszę, do widzenia. I ja prześlę pani blikiem. 789 457. Dziękuję, do widzenia. Przepraszam, że tak późno, ale musiałam odebrać córkę. No dobrze, pani wybaczam. Dobrze, chodźcie dzieci.
Co tam jest?
Do domu.
So, into woman playten.
Ale jest dym na dworzu. No, są ciemne chmury. Chodźcie na górę. Mamo, a wiesz, że dzisiaj u nas Abi nocuje? Ale fajnie. A kiedy do nas przyjdzie?
Powiedziałam tu wchodzić do mojego domu.
Kiedy ona będzie? O 20, o 21 do nas przyjdzie. O, to fajnie. Twoje rodzeństwo musi się już przebierać. Mamo, mogę się jutro ubrać w to samo? No dobrze. Ja też się jutro ubieram w to samo. Dobrze, Lilka. Dobrze, kładź się spać. Lila, Amelcia i Oliwcia. Topcia! Topciu, co robisz? Nic. No co się dzieje, Topciu? No nic. Okej. Mamo, gdzie jest moja piżama? Pewnie w walizce. Poszedł mi wakacje. Musimy jeszcze poczekać na Abi. Sobie posiedzimy. Nie, chwilę poczekam na maluchu. A ja się rozpakuję prezenty. Za niedługo Halloween. Ale się cieszę, że za niedługo Halloween. A ja kupuję słodziutkie rzeczy. Ile kartek? Ale mam fajne lampki. Kolejna lampka. Albo taki wieszaczek. Poukładałam sobie już i już się ubrałam. No dobra, w piżamę. Teraz czekam. Mamo, zobacz, kupiłam dla nich małe upominki. O, jesteś słodka. Daj im. Dla ciebie renifer, dla ciebie myszka, bo wiem, że lubisz myszki. A dla chłopaków kupiłam wingsy. Wiem, że je lubią. To bardzo miłe, nie musiałaś to kupować, ale ja chciałam. Proszę.
Ale to do mnie są przecież.
No,
To i to. Dobra, i ja czekam na moją przyjaciółkę.
Kliknąć.
Chyba ktoś przyjechał. Cześć! W końcu jesteś!
Cześć!
Chodź. Śpisz na dole czy na górze? Bo na dole śpi mój lisek. Ja śpię na górze.
To ja na dole.
Dobra, musimy się chyba kłaść spać, bo jest już późno.
Nie wzięłam piżamy.
Dam ci jakoś swoją.
Okej.
Gdzie ja miałam piżamę? Mogę ci dać. Tu. Mogę ci dać. Proszę. Wygodna piżama, najwygodniejsza. Dobra, musimy... Chodź, tylko powiem moim rodzicom, że już jesteś, bo oni mają otwarte drzwi. Mamo, Abi już jest. Cześć, cześć Abi. Dzień dobry, Abi.
Dzień dobry.
Dobra, to idę zamknąć drzwi na dół. Coś tam zamknęłam. Dobra, kładźcie się dziewczyny spać, bo jutro nie ma szkoły, ale jutro do kościoła rano. No tak, jutro niedziela.
No.
Dobra. Kładź spać. Jeszcze my, kochanie, tylko nie poszliśmy spać. A idziemy spać?
Może
Oczywiście, że tak. Chodź, kochanie, jeszcze pocałujemy dzieci. Amanda? Julka, Amanda, Paweł, Antek, Antek, Topcia i Abi. Kładziemy się spać, kochanie. Dobranoc. Dobrze, kochani, na dzisiaj to koniec i widzimy się w następnej historyjce. To pa!